Dzień dobry Państwu, jesteśmy w miejscowości Trzynik. Niedaleko tutaj przebiega ścieżka rowerowa prowadząca z Gościna do Rymania. Pokazywaliśmy kiedyś Państwu całą aleję dębów, natomiast dzisiaj chciałem pokazać to miejsce. Jest to dawny folwark, który należał do majątku w Drozdowie, ale później był to już samodzielne gospodarstwo. Należało do rodziny Manteufflów, później do starosty kołobrzeskiego Majera, żeby na samym końcu zostać własnością rodziny Gerlachów. Wokół tego pałacu, który widzimy za mną, zbudowanego pod koniec XIX wieku, a przebudowanego na początku XX, mieści się park, który został w tej chwili uporządkowany, w którym jest bardzo wiele drzew. Ale może jeszcze wrócimy do pałacu, żeby powiedzieć, że w tej chwili właścicielem tego pałacu jest Stowarzyszenie Feniks i tutaj odbywa się rehabilitacja osób chorych psychicznie. Natomiast jeżeli chodzi o park, to w parku mamy, to jest ponad 2 hektary, 2,5 hektara ziemi, a w nim bardzo ciekawe drzewa. Tutaj widać z daleka są piękne jawory, ogromne jawory, ale za chwilę przejdziemy sobie do drzew innych jeszcze, między innymi ogromne sosny. W tej chwili zostały one przycięte, gałęzie, także wygląda to porządnie. Zobaczymy ogromny pomnik przyrody, jest to klon srebrzysty i potężne również mamy tam buki. A na samym końcu pokażę Państwu szpaler grabów i potężne graby, które rosną na W zachodniej części parku. Zapraszam na spacer. Jesteśmy przy pomniku przyrody. Jest to klon srebrzysty. Prawie 4 metry obwodu ma na wysokości pierśnicy. Myślę, że przyjedziemy kiedyś tutaj już, kiedy będzie lato, kiedy będą te liście i kiedy będzie można pokazać w pełnej krasie również te drzewa tutaj w parku. A obok tego klonu mamy z kolei potężny buk. I za mną tutaj widzimy piękny buk, który ślicznie tutaj wygląda, akurat na zakręcie drogi. Wyróżnia się tutaj i szczególnie kiedy już ma liście, razem tutaj z tym klonem srebrzystym robią taki piękny wjazd do pałacu. Jesteśmy w tej chwili na drodze w parku, która była to droga dojazdowa. Tutaj po mojej prawej stronie kiedyś był żywopłot z grabów. Te graby zostały później już nieprzecinane i w rezultacie wyrosły tutaj drzewa. Mamy cały szpaler tych grabów. Natomiast po lewej stronie, proszę popatrzeć, jest szpaler. Najpierw mamy potężny, ale to jest naprawdę ogromny klon jawor. Dalej buki, dęby, a na końcu również ogromny grab. Także proszę Państwa, myślę, że tutaj przyjedziemy jeszcze kiedyś latem, żeby pokazać w całej okazałości ten park, ale uważam, że jest to naprawdę ładne miejsce i warto tutaj przyjechać. Zapraszam tutaj do Trzynika obejrzeć park, otoczenie, piękny kościół, pałac. Do zobaczenia za tydzień.